Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek. Dzisiaj będziemy robić domowe lody owocowe i co najważniejsze, nie trzeba do tego maszyny. Cała praca zajmuje, nie wiem, może dziesięć minut. Lody są takie kremowe, no naprawdę przepyszne. Natomiast nie mają mleka skondensowanego, śmietany, cukru dodatkowego. No i są tak naprawdę na bazie jogurtu i owoców, ale smak? Nikt by nie powiedział, że to nie są takie lody, jak kupuje się w budce. Także zapraszam do oglądania. Te lody są bardzo proste do zrobienia, natomiast to, co musi być, no to muszą być banany. I te banany powinny być tak dojrzałe właśnie, jak tutaj widać. Jeżeli one będą troszkę mniej dojrzałe, też lody będą dobre, natomiast no wtedy już trzeba dodać więcej cukru, a to nie o to chodzi. Ja w ogóle tutaj cukru, takiego jako cukru nie dodaję, tylko miód. Natomiast no, same owoce w sobie już mają wystarczająco dużo cukru, żeby te lody były, żeby lody nie potrzebowały do, żadnych dodatków. Banany nie tylko dodają smak, znaczy tak naprawdę to na samym końcu tych bananów się aż tak bardzo nie czuje. No są wyczuwalne, bo to są banany, prawda? Ale nie jest tak, że to są lody bananowe. To są lody, akurat w tym wypadku robię z tym, z wiśni. To są lody wiśniowe i banany jest taka delikatna nutka. Ja robiłem dosyć podobny przepis właśnie z lodami owocowymi, bez maszyny, bez, bez mleka skondensowanego, śmietany. Natomiast tam dodawałem syrop, nie akacjowy, tylko z agawy, a tym razem zamieniłem to na miód i te lody później będę od razu robił, nie będę ich mroził. Natomiast to, co musimy zrobić, to musimy te banany najpierw zamrozić i najlepiej tak na co najmniej na trzy godziny. Natomiast jak chcemy te lody jeść od razu, no to one muszą być zamrożone, tak jak się mówi, tak na kość. Dlatego, że one właśnie i te lody, i, i wiśnie, czy też inne owoce sprawią, że ich tak naprawdę mrozić później nie trzeba. Można je jeść od razu. To, co teraz daję, to daję jogurt grecki. Znaczy on nie jest grecki, on jest w greckim stylu. Też taki gęsty, naturalny, bez żadnych cukrów i miód. Miód, jak wiadomo, no jeżeli nie możemy jeść miodu, no to nie dawajcie tego miodu. I tak tam jest tyle słodyczy z tych bananów i z wiśni, które zaraz dodam, że i tak będzie dobre. Natomiast ogólnie miód jest bardzo zdrowy.
No, teraz tu nie będę robił wykładu, jak zdrowy jest miód, natomiast można to sobie wygooglować i zobaczyć, jakie właśnie korzyści dla zdrowia miód daje. Ja w ogóle wyrastałem w, w takim domu prawie na wsi i mieliśmy, o widzicie, tutaj dodaję wiśnie mrożone, już od razu kupione mrożone. Wyrastałem właśnie, mieliśmy dwanaście uli i ciągle było mnóstwo miodu, także tego miodu to się najadłem. No i oczywiście pszczoły też mnie pożądliły dosyć mocno każdego lata, bo jak się wybiera miód, to one się wściekają. Ale ogólnie miód jest bardzo zdrowy i no, ma wiele właściwości prozdrowotnych. Oczywiście można wyczytać mnóstwo rzeczy, że ta cukier i tak dalej, ale jeżeli nie mamy jakichś specjalnych problemów zdrowotnych typu cukrzyca albo coś takiego, co nie powinniśmy naprawdę jeść cukru, no to ja bym tutaj nie przesadzał z tym cukrem owocowym, w owocach, w miodzie. No bo jak wiemy, owoce są zdrowe, trzeba je jeść. Można przesadzić, bo jak będziemy jeść codziennie po, po kilka kilogramów, no to wtedy nam zaszkodzą. Ale owoce ogólnie są bardzo zdrowe, bardzo dobrze jest dzieciom dawać owoce, bo im na pewno one to nie zaszkodzą. A tutaj nic więcej nie ma. Jest, są banany, wiśnie, czyli owoce, jogurt i trochę miodu. Dwie łyżki miodu dałem. No i teraz trzeba to jakoś wszystko zmielić. No jak zmielicie tak, no ja akurat mam takiego robota, którym to mielę. Można to robić, nawet maszynką nawet można, prawda? Ale to chyba nie, nie o to za bardzo chodzi. To maszynkę by trzeba najpierw do zamrażarki włożyć przez, na jakiś czas. Natomiast w jakikolwiek sposób, nawet ręcznie to jakoś można pokroić później, no ale to by trzeba tak wtedy już troszkę rozmrozić i zamrozić. No trzeba mieć jakiegoś robota, który nam pomoże to wszystko zmielić. No bez tego raczej będzie ciężko. No ja to robię na kilka etapów. Za każdym razem trzeba, muszę z tej, z tego garka tutaj, znaczy z tego pojemnika wymieszać, żeby mi się to ładnie zrobiło. Ale jak już się zrobi, to uwierzcie mi, rewelacja. Po prostu, znaczy no, nie będę oszukiwał. Ja lubię takie lody słodkie, takie waniliowe na przykład. No to, to je uwielbiam, no ale to lody mogę zjeść sobie raz na jakiś czas. Natomiast to, jak zjem kilka lodów dziennie nawet, to tylko mi na zdrowie pójdzie. Więc to, to są takie właśnie, taka właśnie alternatywa dla osób, które nie chcą jeść dużo cukru, takiego, takich lodów z cukru, z mleka, z, skondensowanego. Tam, jeżeli kupujemy w sklepie, no to tam są jeszcze inne rzeczy dodawane. Niektóre zdrowe, niektóre mniej zdrowe, ale no, Te, ta wersja na pewno, jeżeli nie mamy, tak jak mówiłem, nie mamy jakichś specjalnych problemów ze zdrowiem, na pewno nam nie zaszkodzi. No i to, co jest też bardzo ciekawe, te lody można jeść od razu. Ja akurat zrobię takie lody w kubku, typu takiego włoskiego, jak kiedyś takie lody włoskie były. Natomiast no, można normalnie do jakiegoś naczynia, do jakiegoś garnuszka, czy takiego specjalnego naczynia na lody, no i łyżeczką je sobie jeść, no idealne wyjdą. I oczywiście można je później zamrozić, co też zrobiłem, no bo akurat moja rodzina jest teraz na wakacjach i sam jestem, więc te, te lody zamrożę, tylko że później przed użyciem trzeba tak na pół godziny do lodówki je wyłożyć, żeby nie były tak bardzo na kamień zamrożone, no bo wtedy trudno jest nabierać. O, zobaczcie, przepiękne i zaraz będziemy próbować.
W porównaniu do lodów takich z mleka, one się nie topią za bardzo. Widzicie, one są cały czas utrzymują swoją konsystencję, dlatego że one są na bazie bananów. A teraz zobaczymy, jak smakują. Słuchajcie, jak mi ktoś powie, że to są lody owocowe, no to nie uwierzę. No uwierzę, bo robiłem, ale no po prostu rewelacja. Przepyszne. No i przede wszystkim można je zjeść całe pudełko i będzie dobrze, bo tam są banany, miód i jogurt. Nic więcej. Także dziękuję bardzo, bardzo polecam, żeby sobie takie lody w domu zrobić i zapraszam do subskrypcji.